Počitelj to niewielka miejscowość położona malowniczo nad brzegiem turkusowej Neretwy, około trzydzieści kilometrów od Mostaru. Miejsce te określone jest także jako kamienne miasto i sprawia wrażenie, jakby było przyklejone do wzgórza. Już w czasach rzymskich znajdował się tutaj fort, natomiast w średniowieczu była tutaj baza i miejsce schronienia piratów. Prawdopodobnie zamek został tu zbudowany przez bośniackiego króla Tvrtko pierwszego już około roku tysiąc trzysta osiemdziesiątego trzeciego. W tym czasie zamek ten był centrum administracyjnym regionu Dubrava Żupa. Po raz pierwszy Počitelj został wspomniany w kronikach w latach tysiąc czterysta czterdzieści cztery do tysiąc czterysta czterdzieści osiem. W latach tysiąc czterysta sześćdziesiąt trzy do tysiąc czterysta siedemdziesiąt jeden Počitelj należał do Węgier, których królem był Maciej Korwin. Można zauważyć, jak wielki zasięg miały Węgry w czasach późnego średniowiecza. To za regencji tego króla państwo to posiadało największą powierzchnię. W tysiąc czterysta siedemdziesiątym pierwszym Počitelj został zdobyty przez Imperium Osmańskie. Rozwój Počitelj nastąpił głównie w wieku szesnastym i siedemnastym. Zamek ten omijały konflikty zbrojne. Jednak kiedy Wenecjanie zdobyli i zniszczyli sąsiedni fort Gabella w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym trzecim, wtedy znaczenie twierdzy w Počitelj znacznie wzrosło. Po przejęciu władzy nad tymi terenami przez Austro-Węgry w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku znaczenie militarne i strategiczne tej twierdzy zmalało i uległa ona stopniowemu niszczeniu. Także podczas wojny w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku wiele budynków na terenie Počitelj zostało uszkodzonych.
Witam Państwa w Počitelj. Obecnie jestem na zamku w Počitelj. Jest to miejsce o bardzo odległej historii. Już w czasach rzymskich <clears throat> znajdowała się tutaj forteca. W okresie średniowiecza między innymi piraci mieli tutaj swoją kryjówkę. I w ogóle ten zamek w średniowieczu należał do Bośni i Hercegowiny. Być może także do Węgier przez jakiś krótki czas. W ogóle sama nazwa Počitelj prawdopodobnie Citel, co, mi, co oznacza cytadela. Także cytadela, czyli twierdza. Kiedy na przełomie piętnastego i szesnastego wieku ten obszar zajęli Turcy, czyli Imperium Otomańskie, rozbudowali to zamek znacznie, a także zbudowali tu wiele obiektów typowych dla kultury tureckiej, takich jak han, czyli coś takiego jak zajazd, meczet, który możecie widzieć teraz za mną. Także tam znajduje się haman, czyli łaźnie, łaźnie publiczne, a także medresa, czyli szkoła Szkoła islamska, taka można powiedzieć wyższa szkoła, bo jeszcze jest mekteb, czyli szkoła o mniejszym znaczeniu. Szkoła taka podstawowa, muzułmańska.
W dolnej partii Počitelj możemy zobaczyć meczet Hadzi Alija, który został zbudowany w szesnastym wieku i wokół niego są skoncentrowane inne osmańskie budynki jak Hamam, mekteb, medresa, Han Sahat Kula i Imaret. W sąsiedztwie meczetu znajdowała się tak zwana czarszyja, czyli dzielnica handlowo-rzemieślnicza. W krajobrazie twierdzy wyróżnia się wieża, znana jako Gavran Keptanowicz Fort, która pełniła rolę wieży obserwacyjnej. Obecnie jest w nie najlepszym stanie technicznym, ale można wciąż na nią wejść. W okresie letnim należy uważać na jaszczurki. Architektonicznie Počitelj można podzielić na dwie strefy, średniowieczną i osmańską. Architektura rezydencjonalna Počitelj jest mieszanką elementów śródziemnomorskich i orientalnych z pewnymi cechami lokalnymi. Wpływ architektury śródziemnomorskiej widać w zastosowaniu dwuspadowych dachów, wyrazistej kamiennej konstrukcji ścian i małych, szeroko rozstawionych okien. Wpływ architektury orientalnej pojawia się w zastosowaniu czterospadowych dachów, wykuszów, rzędów blisko osadzonych okien i posiadania zamkniętego dziedzińca. Podstawowym materiałem budowlanym był kamień.
Pretty, jel ovo tvoje?
Cechą Počitelj są także porastające obszar zamku pomegrante, czyli krzewy granat, granatów. Jest to popularna roślina na tym terenie i nawet na terenie zamku jest wiele takich stanowisk, gdzie po prostu loka-, lokalsi sprzedają sok z pomegrante, który jest bardzo zdrowy. To są, proszę Państwa, właśnie krzewy granatu.
Warto wiedzieć, że znaczna część budynków została zniszczona podczas wojny w latach dziewięćdziesiątych. Na przykład meczet Hadzi Alija jest rekonstrukcją. Stąd można zobaczyć z innej perspektywy Sahat Kulę, czyli wieżę zegarową, która została zbudowana około roku tysiąc sześćset sześćdziesiątego czwartego. No niestety mój pobyt w Počitelj był bardzo krótki i nie miałem okazji eksplorować dokładnie tego miejsca, także nie zobaczyłem z bliska ani meczetu, który można bez problemu zwiedzić, czy medresy.